Czołem, witam Was ponownie na kanale Okiem Narodowca. Niedawno zapowiadałem odcinek na temat tego, jak powinno funkcjonować państwo narodowe według idei narodowo-radykalnej i dzisiaj właśnie ten odcinek zrealizuję. Ponownie będę mówił to po prostu od siebie, nie będę tutaj cytował i tak dalej. Także potraktujcie to jako taką luźną opowieść na ten temat, ale postaram się to streścić możliwie najdokładniej, według własnej wiedzy. Zachęcam też do subskrybowania kanału, do tego, żeby pomagać nam w jego rozwoju, zwłaszcza poprzez oglądanie filmów do końca, bo to pomaga najbardziej budować zasięgi, a dzięki zasięgom my docieramy z tymi informacjami do większej ilości osób, dlatego że YouTube puszcza filmy, które wybierają nasi widzowie i które oglądają długo, więc im dłużej oglądacie nasz film, tym bardziej nam pomagacie. Zachęcam oczywiście do oglądania naszych filmów do końca, bo zasięgi to jest to, dzięki czemu możemy naszą ideę rozszerzać na większą ilość osób. I dzisiaj przejdziemy sobie do tematu, jakim jest, tak jak mówiłem, czym miałoby być państwo narodowe w myśli narodowo-radykalnej, bo jest to temat, który mam wrażenie bardzo często nie jest do końca znany osobom, które nawet określają się czasami jako narodowcy. Tacy narodowcy, powiedzmy, którzy są elektoratem, czy to Konfederacji, czy wcześniej Ruchu Narodowego, czy sympatykami organizacji narodowych. No, czym jest państwo narodowe w myśli narodowo-radykalnej? Przejdźmy sobie do tego. Dzisiaj, w dzisiejszych warunkach oczywiście żyjemy w warunkach liberalnej demokracji, gdzie, prawda, daleko jest to, to do ideału nacjonalistycznego państwa, czy, czy katolickiego państwa narodu polskiego w myśli narodowo-radykalnej. Oczywiście państwo narodowe jest to państwo, które nie jest państwem liberalno-demokratycznym. Powiedzmy sobie to na start. Ustrój takiego państwa byłby ustrojem mieszanym. Najbliżej tego ustroju w dzisiejszych państwach, chociaż nie jest to dokładne odwzorowanie go, jest ustrój Iranu. Ale nie będziemy tutaj mówić tego na przykładzie Iranu, chociaż czasami być może się do tego odwołam. Aczkolwiek nadal nie jest to dokładnie taki ustrój, jaki był proponowanym przez przedwojenny O N R, o którym dzisiaj tutaj będziemy mówić. Czym byłoby państwo narodowe? Państwo narodowe, zaczynając od podstaw, byłoby państwem, które posiadałoby podwójną, można tak w skrócie powiedzieć, władzę. Władzę, w której po pierwsze, najważniejszą organizacją byłaby niepodzielna polityczna organizacja narodu. Ta organizacja składałaby się z członków, którzy dołączyli do niej dobrowolnie po ukończeniu edukacji i podzielona byłaby na trzystopniową hierarchię, gdzie pnąc się w hierarchii do góry, moglibyśmy zyskiwać coraz to kolejne prawa, czy to czynne, czy też bierne. Osoby, które należałyby do najwyższego stopnia hierarchii w politycznej organizacji narodu, posiadałyby pełnię praw, a te, które należałyby do, do najniższego stopnia hierarchii, posiadałyby prawa zupełnie podstawowe. Osoby, które nie należą do politycznej organizacji narodu, nie posiadałyby żadnych dodatkowych praw w Polsce Narodowej. Od czego by zaczynało się kształcenie w państwie narodowym, bo to jest bardzo istotne. Edukacja byłaby związana z wychowawczą organizacją narodu. Ta organizacja, przynależność do niej byłaby obowiązkowa dla wszystkich uczniów. Tutaj kwestia wieku jest dzisiaj do ustalenia, natomiast jest to to coś, co jest wzorowane nieco na spartańskim agoge. Oczywiście nie, nie funkcjonowałoby to tak jak spartańskie agoge dosłownie, bo w dzisiejszych czasach jest to niemożliwe, ale idea funkcjonowania jest oparta na właśnie spartańskim agoge. Oczywiście potrzebny był tu podział na na pewno płcie, bo dlatego, że osobna byłaby edukacja dla dziewcząt, osobna dla chłopców. Do organizacji wychowawczej narodu należałyby wszystkie osoby w określonym wieku. Dzisiaj prawdopodobnie byłoby to od około siódmego do, podejrzewam, osiemnastego lub dziewiętnastego roku życia, tak jak kończylibyśmy edukację. W ramach tej organizacji wychowawczej narodu, przeprowadzonej równocześnie z podstawową edukacją szkolną, odbywałaby się formacja zarówno narodowa, patriotyczna, jak i formacja duchowa. Jeżeli byśmy układali państwo od podstaw, chcielibyśmy, żeby poprzez edukację wychowanek Organizacji Wychowawczej Narodu nabywał zarówno cech patriotycznych, nabywał chęci pracy dla dobra wspólnego w narodzie, jak i był prowadzony moralnie według zasad katolickich. Taka edukacja musiała opierać się właśnie na tej wychowawczej organizacji narodu, które by działało równocześnie oczywiście z nauczaniem przedmiotów szkolnych typowych. Oczywiście tutaj członkowie wyżej postawieni w, w politycznej organizacji narodu nadzorowaliby tę edukację, czy nie wykracza poza treść idei narodowej, czy również nie wykracza poza ramy nauczania Kościoła katolickiego, co jest też istotne. I według tych ram formowany byłby każdy uczeń. Ta formacja obejmowałaby, tak jak mówię, zarówno formację duchową, formację intelektualną, pracę dla narodu, patriotyzm, ale również pełną formację wojskową. Tutaj zwłaszcza dla chłopców oczywiście. Tutaj z odpowiednim podziałem na role. Chłopcy troszeczkę by mieli inną edukację, dziewczęta nieco inną, przygotowującą oczywiście do ich ról społecznych. Natomiast w trakcie tej edukacji również byłoby wychowanie militarne. I kończąc edukację, kończylibyśmy również działalność w organizacji wychowawczej narodu i od tego momentu ktoś stawałby się pełnoprawnym obywatelem Polski Narodowej. Po ukończeniu edukacji każdy, kto ukończył Wychowawczą Organizację Narodu, mógłby dołączyć do politycznej organizacji narodu, czyli tej, która już tworzy to ciało polityczne. Udział w niej dla dorosłych obywateli Polski byłby dobrowolny, ale wiązałby się z tym, że przez udział w niej moglibyśmy nabywać kolejne prawa. Czy to prawa do kandydowania w lokalnych wyborach, czy na wyższych etapach do kandydowania w wyborach na szczeblu Polski. Im wyżej byśmy byli w hierarchii, tym wyżej moglibyśmy startować, tym większy byłby nasz wpływ na sprawy wspólne. Czyli byśmy na tej drabinie hierarchii politycznej awansowali. I w takim państwie narodowym ta Organizacja polityczna narodu nie jest wybieralna. Ona po prostu jest. Ona składa się z tych, którzy ukończyli organizację wychowawczą na etapie edukacyjnym i którzy, zależnie od stopnia hierarchii, przysłużyli się narodowi w ten czy inny sposób. I ogólnie mówiąc, żeby należeć do najwyższego stopnia hierarchii, należałoby ukończyć studia wyższe i posiadać tytuł naukowy i również należałoby, tutaj są trzy kryteria, które by kategoryzowały danego obywatela, czyli do trzeciej hierarchii potrzebny jest stopień naukowy, potrzebne jest wykazanie się zaangażowaniem dla narodu, co oceniane byłoby przez aktualnych już członków politycznej organizacji narodu i również doskonałość moralna, która również byłaby oceniana przez członków politycznej organizacji narodu, również wspomaganych przez kapłanów katolickich. I analogicznie do średniego stopnia hierarchii, drugiego stopnia hierarchii wymagane byłoby co najmniej wykształcenie średnie, a do najniższego stopnia hierarchii ukończenie organizacji wychowawczej i dobrowolne zapisanie się. To są jedyne warunki do najniższego stopnia hierarchii. Oczywiście po stopniach hierarchii, pomimo braku wyższego wykształcenia, można awansować poprzez wybitność w swojej dziedzinie, w której się pracuje. Jeżeli ktoś na przykład pracuje w jakiejś, nie wiem, rzemiośle i wykazałby się wieloletnią pracą, to po wykazaniu się tą wieloletnią pracą mógłby awansować w stopniu hierarchii, pomimo nawet wyższego wykształcenia, nawet do najwyższego stopnia, oczywiście zachowując pozostałe zasady, czyli zaangażowanie na rzecz narodu i doskonałość moralną, która byłaby oceniana przez już obecnych członków politycznej organizacji narodu. I wybory, jeżeli by się odbywały, to odbywałyby się one jakby obok tej organizacji i jeżeli byśmy na przykład mieli posłów, to posłowie mogliby być wyłącznie z trzeciego stopnia hierarchii i nie mógłby być posłem nikt, kto do tego trzeciego stopnia nie należy. Dlatego, że bycie posłem jest to funkcja reprezentacyjna, funkcja bardzo ważna dla funkcjonowania całego narodu i nie może być posłem ktoś, kto nie jest przez ten naród sprawdzony. A ta organizacja czuwałaby nad tym, żeby to była osoba doskonała moralnie, działająca dla dobra wspólnego i wybitna w swojej dziedzinie. Spełniając te trzy cechy, dopiero moglibyśmy zostać politykami. Nie mógłby zostać politykiem ktoś, kto tych cech nie spełnia. I to by zabezpieczało przed tym, co mamy dzisiaj, przed tym, że dzisiaj politykami stają się osoby przeciwne polskiemu narodowi, szkodzące polskiemu narodowi, które działają na szkodę. I taka była właśnie wizja państwa narodowego w idei narodowo-radykalnej. Ta wizja nazywała się katolickim państwem narodu polskiego. I myślę, że dzisiaj można byłoby jak najbardziej tę wizję ideową, bo mówimy tutaj o sferze idei, nie mówimy tu o sferze polityki bieżącej. Do, to, co by prowadziło do tej wizji, to jest oczywiście, to są oczywiście działania polityczne bieżące, które by na pewno musiały potrwać bardzo długo, zanim byśmy do tego stanu doprowadzili.
Więc tutaj mówimy wyłącznie o sferze idei, nie sferze polityki. No to to jest właśnie tego typu państwo, do którego byśmy dążyli my jako nacjonaliści dzisiaj. W jaki sposób, jakby to konkretnie już miało wyglądać w szczegółach, trzeba byłoby rozwijać już na poszczegól-, rozbijać na poszczególne tematy lub w kwestii tego, jak do tego doprowadzić, no to już jest to kwestia działań politycznych. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej wizji państwa. Ja ją tutaj po prostu tylko przedstawiam. I czy byście chcieli, żebym rozbił to być może na jakieś poszczególne tematy, również piszcie w komentarzach. Lub czy chcielibyście, żebym omówił to z perspektywy politycznej, co dzisiaj moim zdaniem powinniśmy robić w polityce, polityce rozumianej też jako działanie na rzecz dobra wspólnego, nie tylko jako Sejm, rząd i tak dalej, tylko również w polityce rozumianej jako dyskusję w przestrzeni publicznej i, i, i wszystko, co się w niej dzieje. Co moim zdaniem powinniśmy robić w tej przestrzeni publicznej, żeby do tego celu <laughs> aktualnie bardzo, bardzo odległego i trudnego do osiągnięcia, ale nie niemożliwego, nas zbliżać, tak? I czy jest w ogóle perspektywa na to, żebyśmy do tego celu mogli kiedykolwiek doprowadzić i jakie narzędzia mogłyby nas do tego doprowadzić? Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście, żebym rozbił to na poszczególne tematy i również omówił to z perspektywy tej niższej politycznej. Jeżeli udało Ci się dotrwać do końca, napisz w komentarzu Katolickie Państwo Narodu Polskiego. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!